Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pogadamy o lumpeksach. Jak wiecie, ja jestem ogromną fanką lumpeksów. Nawet koszulka, którą mam dzisiaj na sobie, stamtąd pochodzi. Kupiłam ją chyba za trzy złote w jednym z największych lumpków w Gdańsku. Ale lubię lumpeksy nie tylko za to, że są tanie, ale przede wszystkim są najbardziej etyczną formą kupowania ubrań w tym momencie, bo korzystamy tak jakby z bazy już wyprodukowanych ubrań, przez co nie dokładamy się do nowej produkcji i też zapobiegamy temu, że rzeczy, których już ktoś nie chciał, nie trafią na śmietnik, tylko trafią do naszej szafy i będzie można zrobić z nich jeszcze całkiem spoko użytek. Do tego lumpeksy są zdecydowanie tańszą opcją niż sklepy vintage, ze względu na to, że nie mamy tych rzeczy jakoś ładnie przybranych, pogrupowanych w konkretne epoki i opcje, tylko sami musimy się zagłębić w te kopalnie, poczuć się trochę jak górnicy grzebiący wśród węgla w poszukiwaniu diamentów. I w lumpeksach też, tak samo jak w sklepach vintage i generalnie w drugim obiegu można znaleźć absolutne perełki. Moje ulubione rzeczy, które kupiłam w lumpeksie, to są przede wszystkim swetry bardzo dobrej jakości z wełny, z kaszmiru, z wełny merynosów. Bardzo dużo, bardzo dużo takich rzeczy znajdziecie w lumpeksach. Marynarki z działu męskiego. Ja zawsze zaglądam na dział męski w lumpeksach, bo wiem, że tam mogę znaleźć albo fajne oversize'owe koszule, albo właśnie, właśnie marynarki. Jednak jest też grupa ubrań, albo ogólnie rzeczy, których w lumpeksach nie kupuję. I zaraz Wam opowiem o tym, co to jest i dlaczego nie kupuję tego w lumpeksach. Przepraszam Was, że tak sobie dzisiaj trochę tutaj odgarniam włosy, ale one dzisiaj po prostu żyją własnym życiem, więc je związałam trochę byle jak i ten kosmyk mi tak tutaj opada cały czas. Ale <laughs> przechodząc do rzeczy, czego nie kupuję w lumpeksach? Sprawa raczej oczywista, czyli nie kupuję w lumpeksach bielizny. O ile staniki jeszcze rozumiem, że ktoś, że ktoś może kupić, natomiast tak intymne rzeczy jak na przykład majtki, skarpetki, rajstopy i tak dalej, mimo późniejszej dezynfekcji jednak wolę, kiedy te artykuły są nowe i noszę je tylko ja i no wiecie. Druga rzecz to są ubrania funkcyjne, ale tylko wtedy, kiedy zależy mi na tym, żeby ta ich funkcyjność działała w przeznaczonym dla siebie środowisku. Mam tutaj na myśli przede wszystkim ubrania e, na przykład do snowboardu, czyli e, kurtki, spodnie z różnymi membranami i tak dalej.
Nie kupuję ich w lumpeksie ze względu na to, że membrana, jeżeli nie, ktoś nie dba o nią w sposób, jaki powinien, jaki jest przeznaczony dla każdej membrany, ona się psuje i ta funkcja danego ubrania zanika. Nie mam pewności, czy ubrania, które trafiły do lumpeksu, były dobrze konserwowane i czy, i czy ich funkcjonalność nie będzie zaburzona, bo o ile na przykład kurtki snowboardowe kupione w lumpeksie super się sprawdzają jako normalne kurtki do noszenia na zimę, bo są ciepłe, są lekkie, więc można sobie tutaj spoko z tego korzystać, ale jeżeli chcecie, żeby one miały zachowaną swoją funkcję, czyli na przykład nie przemakały albo dobrze odprowadzały wilgoć w trakcie, w trakcie kiedy uprawiacie sport, bądź nie chcecie mieć mokrego tyłka po kilku godzinach siedzenia na śniegu, no to tutaj też zawsze zainwestowałabym raczej w nowe ubrania, gdzie ta, gdzie macie gwarancję na tę membranę, gdzie ona jest nienaruszona przez złą konserwację. I tak samo inne rzeczy funkcyjne, które możecie spotkać w lumpeksie, czyli na przykład pianki do pływania, bo takie też widziałam. Natomiast nie, nie odważyłabym się kupić pianki w lumpeksie, bo one wcale nie są takie tanie. No i też nie wiem, jak dobrze ta pianka była konserwowana, czy nie przemaka, czy wszystkie szwy są całe i tak dalej, więc, więc tutaj tych rzeczy funkcyjnych raczej nie kupuję w lumpeksie, o ile chcę korzystać z tych właśnie funkcji. Kolejny element, którego nie kupuję w lumpeksie, to są białe t-shirty basic. Dlaczego białe? <laughs> Bo na białych t-shirtach najbardziej widać ich zużycie i mimo tego, że są na przykład zrobione z świetnych materiałów, to nadal, e, nadal widać albo jakieś zaszarzenie i tak dalej. Generalnie białe t-shirty są chyba najmniej trwałą e, rzeczą w garderobie, poza rajstopami, które czasami są produktem wręcz jednorazowym. Więc y, tych białych t-shirtów też nie kupuję w lumpeksie, wolę, e, wolę kupić raz na jakiś czas nowy t-shirt w sklepie. Nie kupuję też ubrań albo butów, które są bardzo zniszczone albo jakoś dziwnie poplamione, z takim elementem, którym wiem, że ciężko mi będzie na przykład to zszyć samemu albo ciężko mi będzie to wyprać, doprać w pralce, bo no, mam tak jakby problem z zanoszeniem tych rzeczy do specjalistów, czy do szewca, czy do kaletnika, czy też próbowania różnych sposobów spierania plam, plam z ubrań. Parę razy to zrobiłam, czyli kupiłam rzecz, która miała na przykład plamę. Wydawało mi się, że uda mi się ją sprać bez problemu, normalnie piorąc to w pralce.
Po czym lądowałam z pięcioma różnymi środkami do odplamiania, łącznie z jakimś mocnym wybielaczem, a plama i tak uporczywie zostawała na, na miejscu, więc od tego czasu już po prostu nie kupuję ubrań, które są jakoś dziwnie poplamione. I nie kupuję ubrań z syntetycznych materiałów, bo ani poliester, ani akryl to, to nie są takie rzeczy, które chciałabym mieć u siebie w szafie, niezależnie od tego, czy ich cena jest niska, wysoka, czy wyglądają świetnie, czy nie. Jeżeli coś jest z poliestru albo z akrylu, to po prostu nie trafia do mojej szafy, koniec, kropka. I kolejną rzeczą, która wiem, że jest szeroko dyskutowana o tym, czy kupować ją w lumpeksach, czy nie, są buty. Bo buty to jest taki element garderoby, który jest bardzo osobisty. Nosimy je na przykład cały dzień, przychodzą różnymi zapachami i tak dalej. I ja kupuję buty w lumpeksach, zdarza mi się. Natomiast muszą one spełniać wszystkie te powyższe punkty, czyli nie mogą być zniszczone, nie mogą być jakieś poplamione, podarte czy coś, muszą być też z odpowiednich materiałów. Po czym zanoszę buty do ozonowania, czyli do takiej bardzo mocnej dezynfekcji. Takie usługi możecie znaleźć w wielu pralniach, więc jeżeli widzę fajne buty albo na przykład jakieś super buty vintage, to to, że są one z drugiej ręki, nie jest dla mnie żadną przeszkodą. Zresztą moje ukochane czarne kowbojki, które udało mi się kupić w zeszłym roku na Allegro, też są z drugiej ręki, więc, więc kupiłam je, zaniosłam do dezynfekcji i cieszę się nimi, bo są naprawdę idealne, jakby ktoś je uszył na mnie. Aż ciężko uwierzyć, że, że były kupione bez mierzenia przez internet i z drugiego obiegu. Mimo wszystko zawsze będę zachęcać do kupowania ubrań w lumpeksach ze względu przede wszystkim takich środowiskowych i etycznych. No i też jak szukacie wyjątkowych ubrań, to jest znacznie większa szansa, szansa, że znajdziecie w lumpeksie coś, czego nikt inny nie będzie miał. Dzięki za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę. I też bardzo chętnie przeczytam w komentarzach, czy Wy kupujecie w lumpeksach, czy macie jakieś wątpliwości z tym związane, możemy o tym podyskutować. Bardzo, bardzo lubię takie interakcje z osobami, które mają do czynienia z tym, co tworzę. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!